Co sprawia, że masz ochotę na seks? Mój facet jest bardzo atrakcyjny.
Mogę go poznać? <laughs>
Dwie minuty rozmowy i dwa razy już się stuknęliśmy. <laughs>
Seks to... no właśnie. Uważa się, że dla kobiet seks zawsze równa się uczucia i że uprawianie go bez zobowiązań ze stałym partnerem nie jest możliwe. Rzeczywiście dziewczyny częściej od chłopaków łączą seks z emocjami, zwłaszcza z przywiązaniem. Ale to nie reguła. Dziś przyjrzymy się różnym podejściom do seksu i do związków właśnie wśród dziewczyn. Wiktoria to zadeklarowana singielka, natomiast Natalia najlepiej czuje się w stałych związkach. Wychodzi na to, że dziewczyny różni jedynie podejście do związków? Niechęć do nich wcale nie musi wynikać z pewności siebie, a wręcz przeciwnie, z niepewności. Ta przekłada się na trudności w budowaniu relacji. Warto koncentrować się nie na walce z uczuciami, a na rozwiązywaniu problemów, które sprawiają, że nie czujemy się gotowi na relacje. Przyjrzyjmy się dziewczynom jeszcze bliżej. Mają wypełnić krótkie ankiety.
Jak często uprawiasz seks? Często, <laughs> ale za rzadko.
<laughs> To nie jest odpowiedź, ja to podałam dokładnie.
Z datami?
<laughs> Nie, aż tak to może nie.
Dla każdego często co innego oznacza.
E, znaczy u mnie to tak zależy, jak często widzę się z chłopakiem, bo jestem trochę pracocholiczką i czasami jakby przez cały dzień nie mam dla niego czasu, no ale jak się z nim widzę codziennie, no to codziennie. Albo więcej niż codziennie.
Mi by się codziennie z jednym chłopakiem znudziło. Może się jednak zastanowię nad tym chłopakiem.
Zwolennicy seksu bez zobowiązań powołują się na naturalną ekspresję seksualną człowieka. Seks dla nich jest przyjemnością dla przyjemności i tyle. Ci, którzy wolą seks ze stałym partnerem, podkreślają jego rolę w budowaniu bliskości i zaufania.
Co sprawia, że masz ochotę na seks? No jakby taką po prostu czuję wewnętrzną potrzebę i napędza jakby to to, że mój facet jest bardzo atrakcyjny.
Mogę go poznać? E, no to u mnie jest, ja napisałam, że wiele czynników i że czasem wystarczy jakiś zapach, który na przykład bardzo lubię, e, czasem jakiś kształt, czasem nawet smaki sprawiają, że, że takie, wiecie, afrodyzjaki. Kim uprawiasz seks? Różnie. Raz z mężczyznami, a raz z kobietami.
E, no to ja raczej tylko, raczej, <laughs> nawet nie raczej, z moim chłopakiem.
Ja bym wprowadziła tu jakąś dziewczynę.
Jak szybko decydujesz się na seks? I co ja mam powiedzieć? W sensie normalnie, bo ja mam chłopaka od dziewięciu lat. <laughs> To normalnie, no to, no nie wiem, mogłabym i po jednym dniu, ale mm, musiałbym ktoś to się jakby przekonać.
Mm.
No.
No to ja napisałam podobnie, bo napisałam po prostu, że jak czuję wspólny język z kimś, to wtedy spoko.
No.
Seks na pierwszej randce też jest okej. Czy uprawiasz seks z nieznajomymi? Dlaczego? Tak z ulicy to nie, ale szybko poznaję ludzi. <laughs> Więc no, tak jak napisałam też wyżej, że jeśli już kogoś poznałam, z kimś zagadałam, no to chyba to nie jest nieznajomy. Raczej... <laughs> Raczej to nie jest tak, ej, idziemy uprawiać seks.
Nie, to tak to nie, ale kogoś poznanego z internetu czy coś, to, to jak najbardziej.
Nawet taki poznany przez jeden dzień to może być troszkę z ulicy.
No to ja mam... Nie. Boję się o różne choroby i tak czułabym się z tym źle. W sensie raz spoko i w ogóle, ale gdyby to miało być moje jakieś takie codzienne życie, to czułabym się tak trochę, no źle. To jakby się kłóci z moją moralnością, gdyż...
Rozumiem. Piękne pytanie. E, czy używasz antykoncepcji? No to szczerze odpowiadając, zdarza mi się. <laughs>
No, gdybym miała jakby dużo mężczyzn, to antykoncepcja byłaby u mnie na pierwszym miejscu.
Czy zawsze? Od czego to zależy? Nie, no czasami tak za bardzo pociągnę emocje chyba, żeby...
Trzeba umieć się opanować.
Jak zapobiegasz chorobom wenerycznym? No, tak jakby nie zapobiegam, ale jakby nie mam partnerów kilku, więc nie muszę się aż tak tym przejmować. W sensie wszystko się może zdarzyć, ale...
No tak. E, no ja regularnie się kontroluję u lekarza, e, no bo tak jak mówiłam też wcześniej, zdarza mi się raczej <laughs> używać antykoncepcji niż regularnie ją stosować. Oczywiście to, to nie jest dobre, wiadomo, ale...
Ale to wtedy nie będzie zapobiegnięcie, tylko już się dowiesz jakby szybciej niż później.
Mm, no tak, to, no tak, więc zapobiegać raczej nie zapobiegam, to potem ewentualnie mogę płakać i <laughs> leczyć, ale, ale na razie jest wszystko okej, nie miałam żadnych, także
Po co są prezerwatywy? Aby chronić przed niechcianą ciążą, no i chorobami różnymi. Tak w sensie chyba to główne.
Wasz wybór jest zawsze okej, o ile podejmujecie go w zgodzie ze sobą. Jedyne, o czym zawsze musicie pamiętać, to zabezpieczenie. Zwłaszcza jeśli preferujecie otwarte relacje.
zapewnia poczucie bliskości z partnerem, podoba mi się już.
A skoro jesteśmy przy tym temacie, pora na miks teorii z praktyką. Dziewczyny muszą połączyć odpowiedni rodzaj prezerwatyw z funkcją, która odróżnia je od pozostałych.
To dopasujemy.
Tak, ja tak patrzę pod swoje kartki, <laughs> które mam, które mogę, ale dobra, wezmę pierwsze lepsze. Dobra, Invisible to będą pewnie super cienkie.
Intense.
Ostatnie zostały extra safe. Dobra, jakie masz karteczki?
Pierwsza mam zaczynać. Dodatkowa stymulacja pochwy w trakcie seksu z prążkami.
No, też tak myślę. Dobra, ja mam zapewnia poczucie bliskości z partnerem.
Super cienkie.
No, chyba tak.
Prawdziwie naturalne doznania skóry na skórze.
Real feel się domyślam.
Nie no, tak słowa. Dawaj.
E, dodatkowa przyjemność i stymulacja partnerki. No to intense orgasmic.
Szczególne zabezpieczenie. Prezerwatywy grubsze.
Okej.
Extra safe. Jest.
No, nieźle.
Cześć, jestem Wiktoria, jestem specjalistką od prezerwatyw.
Ja nie.
A wy? Dowiedzieliście się dzisiaj czegoś nowego? Każdy lubi co innego. Pamiętajcie, że wybór odpowiednich prezerwatyw to gwarancja udanego seksu. A czy pewność siebie przekłada się na poszukiwanie doznań? Zobaczmy, jak Wiktoria i Natalia nawiązują znajomości. Dziewczyny nie wiedzą, co czeka je w studio. Maurycy natomiast dostał konkretne wytyczne. Ma sporo żartować, flirtować i nie ułatwiać dziewczynom zadania. Czy sprawdzi się stereotyp, że singielki z wyboru są bardziej otwarte na wrażenia i skłonne do ryzykownych zachowań? Masz minutę. Musisz utrzymać rozmowę.
Maurycy.
Wiktoria.
Cześć, Wiktoria.
Strasznie mi miło.
Cześć.
Cześć.
Maurycy.
Natalia.
Jak tam?
E, wszystko w porządku, a u ciebie? Skąd jesteś?
A, z Czeczenii.
Łódź to jest.
Nie no, z Warszawy jestem.
Serio tresujesz karpie?
No, no.
Jezu, uwielbiam karpie.
Tak?
No, naprawdę.
Ale tresować czy, czy jeść?
Nie, w sensie to są strasznie ładne ryby, moim zdaniem.
Z Bieszczad.
Z Bieszczad?
Tak, daleko kawałek mam tutaj.
Nad morzem, no, lubię morze.
No, no może jasne. Jak masz Polskę, to taki tyci, najmniejszy kawałeczek y, po prawej stronie, to jestem tam ja przy Ukrainie.
Okej.
Ale super. Nie, ekstra, naprawdę. Nie, bardzo lubię karpie i na przykład ja się na tym kompletnie nie znam.
Nie no, żartuję, żartuję, bo już... Żartuję, nie tresuję karpi. Bo już musiałem powiedzieć, że żartuję, bo już tak patrzyłaś na mnie, ale super, co za... Takie, co za dziwak.
Nie, no bo są różne, są różne hobby, w sensie nie, totalnie, autentycznie jakby ja to szanuję, nawet jeśli byś...
<laughs> Czy nie oceniasz, mówisz?
Nie, nie, absolutnie.
No to fajnie.
Kiedyś jak wracałam z dyskoteki, to pojechałam na Ukrainę zamiast do siebie. I w, no, tak.
Co? Co ty mówisz? Przez jakieś góry przejeżdżałaś, czy...
Nie, <laughs> zwykła droga. Tylko później nagle jest takie odcięcie od świata i nie ma już nic.
Okej.
Wiesz, ja na przykład y, tresuję konie.
Tak?
Mhm.
A, no to byś się nie zdziwiła w sumie, że ktoś...
No.
Czyli tresujesz konie, ale też jeździsz na nich, czy to jest...
No, naprawdę.
Okej.
Nie, żartuję.
A, a ty, dobra.
<laughs>
<laughs> Dobra.
Nie żartuję, serio, jeszcze na koniach.
Żartujesz, że żartujesz.
Tak.
<laughs> A dobra, dobra.
No i fajnie. A w ogóle ile masz lat?
No, to na ile wyglądam, no?
Yy, dwadzieścia jeden.
No tak z dwadzieścia jeden bym dała, myślę.
No, dwadzieścia trzy, ale każdy mi daje właśnie mniej zawsze.
A studiujesz?
E, nie, nie, nie.
Czyli ten sam rocznik jesteśmy.
Żartuję. Mam siedemnaście.
Serio masz siedemnaście lat?
Nie. <laughs> No dużo, za dużo tych żartów, dwadzieścia trzy.
Nawet bym się nie obraziła, jakbyś miał siedemnaście lat, bo...
Tak? Wolisz młodszych.
Nie, nie wolę. W sensie w sumie nigdy, nigdy nie byłam z młodszym, więc wiesz, mogłam spróbować.
Tak? Czyli, że byłaś? Czyli taka związkowa jesteś bardziej, czy?
Nie, nie. Nie jestem związkowa w ogóle.
Okej. Dobra, to teraz mówmy się, że już bez żartów. Tak, tak, no.
Bez żartów w ogóle, poważnie.
Bo my za dobrzy jesteśmy w tym i wiesz, ciężko rozpoznać.
Okej. Ale widzisz, to znaczy, że pasujemy do siebie.
No, zobaczymy, zobaczymy.
Ja, ja lubię ludzi z poczuciem humoru na przykład, bardzo.
To ja też, no, z dystansem do siebie.
Tak, tak.
No. Mo- może masz jakieś historie szalone jeszcze.
Mnie raz wyprosili z dyskoteki, bo byłam w dresach, a raz była taka sytuacja, że powiedziałam wszystkim, że muszę...
Ale przecież na wejściu sprawdzają, czy jak się jesteś ubrana.
No to właśnie przed wejściem mnie wyrzucili.
Pewnie coś zrobiłaś niefajnego.
Nie, przed wejściem już mnie od razu wyrzucili.
Coś złego zrobiłaś.
Dobra, to co? Umawiamy się, że nie żartujemy już.
Dobra, to... A, od razu! <laughs> Nawet się nie skrzywiła.
Tak. Nie, bo ja słyszałam, że jest coś takiego, że zawsze jest za dobry seks, jak, jak się właśnie stukasz, to wtedy dwie osoby, jeśli będą miały ze sobą jakiś kontakt, to, to patrzą sobie w oczy.
To w sumie już się stuknęliśmy, tak naprawdę.
No, ale nie spojrzałeś mi w oczy.
No, no to jeszcze raz możemy się stuknąć.
A, widzisz.
A masz jeszcze jakąś historię?
No dużo, dużo mam. Dużo mam takich.
Słucham.
Tutaj nie wiem, czy mogę wszystkie mówić.
Ja już powiedziałam.
Może na osobności bardziej. <laughs> Ile minut? dziesięć, dwie minuty rozmowy i dwa razy już się stuknęliśmy. <laughs>
Dobre, dobre, podoba mi się.
No, powiem ci, że zabawnie, no.
Jakie są wrażenia uczestników po tych rozmowach? Która z dziewczyn była bardziej pewna siebie?
Pewna siebie była bardziej Wiktoria.
Jak się czułaś w środku?
Mm, całkiem komfortowo. Dla mnie to żadna nowość.
E, na początku czułam się skrępowana, ale później mi przeszło.
Jak oceniasz swoją pewność siebie?
No średnio.
Um, no myślę, że byłam bardzo pewna siebie. Na początku się mogłam trochę zestresować, ale później już jak gadka weszła na dobre tony, to było okej.
Myślisz, że cię polubił?
Mm, no myślę, że tak. Myślę, że tak, bo później sam przejął inicjatywę i e, no i też śmiał się z żartów, więc
Wydaje mi się, że w miarę tak.
Która bardziej ci się spodobała?
Ym, Natalia, to na pewno.
Sądzisz, że mu się podobasz?
Jest szansa, aczkolwiek nie jestem tego pewna.
chyba tak. No bo były później takie, leciały takie gadki na podryw z tymi stukaniem się szklankami i tak dalej. Stary trik, ale zawsze działa.
Której z dziewczyn bardziej się spodobałeś?
Hmm, ciężko, ciężko powiedzieć. E, myślę, że tej, co nie miała chłopaka.
Czy on ci się spodobał?
Um, trochę nie w moim typie, ale myślę, że poczuciem humoru tak.
Mm, tak.
Pora na ostatni test. Zobaczmy, jak dziewczyny poszukują doznań. Natalia i Wiktoria mogą wybrać tylko po jednym obrazku z każdej pary.
Dobra, pomiędzy karuz- karuzelą a rollercoasterem wybieram rollercoaster. Dużo więcej adrenaliny.
To zdecydowanie roller coaster. Miałam kiedyś brzydki incydent z karuzelą i już więcej nie wsiądę na żadną karuzelę.
Podróż kamperem czy pobyt w hotelu?
Jak ma być pięciogwiazdkowy, to pobyt w hotelu.
Kamperem. Lubię takie survivalowe klimaty. Jest dobrze jak jest, lubię zmiany.
No nie, no jednak zmieniłabym dużo w swoim życiu.
Zdecydowanie zmiany. Ja nie jestem statycznym człowiekiem, jestem wolnym strzelcem i muszę się poruszać i zmieniać często otoczenie. Nocne miasto, koc i laptop.
Aktualnie jestem przepracowana, więc koc i laptop.
Jak samotnie to koc i laptop, a jak z kimś to nocne miasto.
Koncert pełen ludzi i teatr. Ej, naprawdę nigdy nie byłam w teatrze.
No kocham film i teatr, ale jednak koncert pełen ludzi.
Koncert pełen ludzi.
Prawda czy wyzwanie? Wyzwanie.
Bo prawda to tylko odpowiedź, a tutaj można coś porobić.
Statystycznie osoby, które preferują stałe związki, charakteryzują się niższym poczuciem własnej wartości oraz mniejszą potrzebą poszukiwania doznań. Co o tym myślisz? Jak to się ma do twoich wyborów w ćwiczeniu?
A myślę, że w swoich wyborach też takie mniej statyczne rzeczy wybrałam, tylko bardziej takie szalone, spontaniczne. No i ja mam wysokie poczucie własnej wartości, więc myślę, że, że to jest prawda.
Nie, ja się totalnie się nie zgadzam. No jakby jestem osobą, która poszukuje różnych nowych doznań i w ogóle jestem dosyć szalona, także nie, to w ogóle to nie jestem ja, a jestem w stałym związku od dawien dawna.
Tak, są pewne założenia co do cech osobowości i typów relacji, jakie wybieracie, ale to tylko teoria. Większa pewność siebie i potrzeba doznań to większe prawdopodobieństwo seksu bez zobowiązań. Ale to nie znaczy, że spokojna dziewczyna nie może zaliczyć one night standu, a szalona nie odnajdzie się w stałym związku. Różnimy się i to jest super. A to wy wiecie najlepiej, co jest dla was dobre. Dzięki, że byliście z nami dzisiaj i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Bye!